Trenuj w sprzęcie dla najlepszych. Wejdź na ground game kropka com.
Kuba Indryka, InTheCage kropka p l, jesteśmy po gali bebson Arena w Bielawie, ze mną trener dzisiaj Daniela Hodora i Tomasz Jeruszka, który no niestety przegrał w drugiej rundzie duszenie zza pleców.
Siemanko Kuba, siemanko widzowie, Bęk. Witamy z Bielawy, bardzo fajne miejsce, stare takie miasteczko, widać, że na wojnie niezniszczone, mega dużo jakichś starych kamieni, widziałeś te takie fabryki, co są takie zrujnowane. Mega fajny klimat, szkoda, że nie mamy czasu i nastroju, bo byśmy odwalili jakiś urbex, idealne klimaty pod to. Fajna Bielawa, nie wiem, czy widać tą fontannę za nami, też fajne miejsce, gala pod gołym niebem w klatce, kto nie był, nie widział, niech żałuje. Tam walki wcześniej nie widziałem, ale słyszałem, że co chwila była wrzawa, jakieś poddanie albo knockout.
Większość przed czasem.
No i chyba był jakiś taki knockout, ale ten na K S W ostatni pięć sekund, coś takiego było chyba, nie?
Osiem.
osiem, tak? No to prawie dogonili K S W. I super klimat i od razu wielkie dzięki dla Sławka Grabowskiego za zaproszenie. Świetny event, świetna organizacja, dopięte wszystko na ostatni guzik. Mam nadzieję, że nie jesteśmy tu ostatni raz. Pierwszy, ale mam nadzieję, że nie ostatni.
No właśnie, no bo mówiłeś o K S W, ostatnio Patryk Likus przegrał przez duszenie zza pleców, no i dzisiaj to samo. Prześladuje was też to duszenie zza pleców.
No, prześladuje nas duszenie za pleców. Nie tak dawno to moi zawodnicy wygrywali, wygrywali przez duszenie za pleców serią, a teraz no kto mieczem wojuje, od miecza ginie, wróciło do nas to duszenie za pleców. No ale to szacunek wielki dla Joniaka, to naprawdę czarny pas w brazylijskim jiu-jitsu, wiedzieliśmy, że ten parter będzie ciężki. Za pierwszym razem, no, ćwiczyliśmy oczywiście obrony i wyjścia, za pierwszym razem Daniel obrócił pozycję, podniósł się do pozycji stojącej, za drugim razem, a to było zaraz przy moim narożniku, tak się zastanawiałem, bo nas zaczął dobrze Daniel iść w dobrą stronę, ale ja to muszę jeszcze raz zobaczyć, dlaczego nagle poszedł w drugą i te plecy oddał. Nie wiem, czy to gdzieś Joniak piął tam nogę, przyblokował udo, nie wiem, czy sobie też nie zauważyłeś.
Ja niestety nie widziałem tej walki zupełnie.
Aha, nie, bo to było gdzieś przy moim narożniku, tam było i nawet to widziałem z bliska, coś podpowiadam Danielowi i nagle Daniel chciał, nie wiem, czy chciał w drugą stronę odkręcić, czy coś, no ale to Joniak to jest zawodnik tej klasy, nie wybaczał takich błędów. No trudno, człowiek na błędach się uczy, Daniel, będzie dobrze wszystko, no krok do tyłu trzeba czasami zrobić i robić swoje dalej.
To co teraz wszyscy zawodnicy będą e, ćwiczyć obronę duszenia zza pleców?
Znaczy no staramy się robić cały czas wszystko, zastanawialiśmy się, czym nas Joniak zaskoczy. Ehm, zastanawiałem się, czy nie będzie jakiejś skrętówki. Nasz gameplan na walkę to był generalnie trzymać tą stójce, rozbijać go ciosami bokserskimi, ustawiać lewą ręką, mocny prawy na górę, a przy jakichś bliższych wymianach wchodzić na sierp kolano albo sierp hak, może jakiś klincz tajski. Dwa razy Daniel mocno trafił, przynajmniej dwa razy, ale no Joniak też twardą głowę ma, nie weszło to nieczysto na szczękę. Joniak z kolei pokazał niezbyt dużo skóry, ale w pewnym momencie, jak był w półgardzie, chyba też wsadził takie ze dwa fajne dzwony. E, także no też widać, że on oprócz tego, że się w tym parterze kręci jak zawodnik B J J, to też umie uderzyć. Stójka była dla Daniela, zapasy kilka razy Daniel obronił, ale fajną miał bardzo Joniak akcję na tym, gdzie myśmy nad obroną Joniak niższy, atakował górę z underhooka i nagle pół przechodził na nisko po nogi i z tego sobie sadzał. Także no, gratulacje, no, świetnie to zrobił i no, to klasa zawodnik, powodzonka Joniak, no, wszystkiego dobrego.
No właśnie, bo jak wyglądała w ogóle, powiedzmy, kulisy wzięcia tej walki, no bo wiemy, że rywal walczący no, na, na jednej z większych organizacji w Polsce, fen czterdzieści pięć, e, mimo to kategoria wyżej, liczyliście, że ta siła tutaj gdzieś tam przeważy?
Wiesz co, Daniel to jest, tam, to jest zawodnik, który ma pecha do pojedynków, jeżeli chodzi o właśnie o rywali, często mu wypadają przeciwnicy. Już kilka razy braliśmy walki z jakimiś mocniejszymi rywalami i na, na koniec tam nagle dostawaliśmy jakiegoś chłopaka, a tamten wypadał i znajdowali nam na zastępstwo kogoś z dużo słabszym rekordem. No i cały czas szukaliśmy Danielowi kogoś takiego, żeby powalczył właśnie też z mocniejszymi rywalami. No i znalazł się tutaj Joniak, no wziął tą walkę, spróbowaliśmy, zobaczyliśmy, jak to wyszło. Będziemy próbowali oczywiście dalej, no e, musimy brać takie walki z mocniejszymi, żeby no tak czy inaczej człowiek najbardziej najszybciej rozwija. Jak Daniel wygrywa walkę szybko w pierwszej rundzie, to no fajne to jest oczywiście, ale jednak z tego doświadczenia wynosi się niewiele więcej niż z treningu tak naprawdę. No a zawodnicy tej klasy co Joniak to są zawodnicy, na których się największe postępy robi, bo do postępów potrzebne są mądre, ciężkie treningi, no i oczywiście ciężkie walki, też mądre.
Jak nie mam cenne doświadczenie dla Daniela.
No i bardzo cenne, co prawda gorzkie i dla mnie tak samo, dla całego naszego klubu gorzkie, ale no każda przegrana uczy więcej niż zwycięstwo. E, zwłaszcza taka przegrana po ciężkiej walce, no uczy na pewno więcej niż szybkie zwycięstwo. Szybkie zwycięstwo dodaje pewności, dodaje skrzydeł, no ale tak naprawdę kopa do pracy i takiego oglądu tego, co się dzieje, no to daje właśnie przegrana po dobrej walce. Walka, no jeszcze muszę zobaczyć ją oczywiście z boku, ale zacięta pierwsza runda, stójka dla Daniela, parter dla Joniaka, druga runda, podobnie to wyglądało, Joniak skończył. Także no fajna, zacięta walka, ale to dokładnie muszę zobaczyć ją na spokojnie, bo kiedy się sekunduje spod klatki, to nie widać wszystkiego dokładnie.
Plan był gdzieś, żeby toczyć tą walkę bardziej w stójce właśnie?
Tak, żeby toczyć stójce, Daniel ma dłuższe ręce, wiedzieliśmy, że Joniak tam będzie próbował kopać, na te kopnięcie były przygotowane uderzenia. Na początku Daniel miał walczyć z kontry, potem miał, zaczął robić, miał zacząć robić presję ciosami, miał miksować ciosy góra, dół i przygotowane kolano, bo właśnie liczyliśmy się, że Joniak będzie wchodził, a że jest niższy, myślałem, że będzie wchodził w biodra albo niżej. O, tutaj zaskoczył Joniak, że, że szedł do tego wyższego klinczu od razu. E, może podejrzał, jak tam robimy na rozgrzewce kolana. No, dlaczego by tego nie robił? Mądrze zrobił. No i, i wygrana jest jego, ale, ale no, Daniel nie pokazał się źle, było dobrze, a będzie lepiej.
No to spytam jeszcze, jak Patryk Likus się czuje, zarówno mentalnie, no i jak mu poprawka poszła.
Na wyniki poprawki czekamy, także będzie dobrze. A teraz no matras trochę odpoczywa, dostał urlop, bo zasuwał ciężko, teraz musi sobie odpocząć, wrócił już z Zakopanego, był w Zakopanym, że, ale nawet nie latali dużo po górach, tylko troszeczkę sobie tam odpoczął. Jeszcze ma jakiś wyjazd do wujka do Niemiec.
No tak sobie pochilluję jeszcze tydzień, dwa i jak już poczuję, że głód wraca, no to wracam na treningi i szykujemy się na powrót jeszcze w tym roku z Patrykiem Likusem.
Czyli co, listopad, grudzień?
Nie wiem, czy mogę mówić, więc powiem Ci poza kamerą może, ale, ale jeszcze w tym roku powiem.
No to jeszcze spytam, jak ta matematyka poszła, no wiemy, że czekamy na oficjalne wyniki, ale jak, jak sam Patryk w sumie czuje?
E, z maturą, z matematyki jest jak z M M A. Gwarancji dać nie można. Człowiek walczy, a wyniki nawet przy dobrym przygotowaniu, a nie będę ściemniał, przygotowanie na matematykę nie było wybitne, na polski było dużo lepsze, bo sam tam prowadziłem przygotowanie.
No zasługa trenera. <laughs>
Tak jest. Inny trener był od matematyki, no i gwarancji dać nie możemy, ale trzymam kciuki za
No dobrze, no to Patryk, trzymamy kciuki, mam nadzieję, że pójdzie. No i w takim razie dziękuję Ci za wywiad, no i, i w takim razie, no mimo wszystko gratulacje tej walki.
Dzięki Kuba, także dzięki za odsłuchanie wywiadu. Trzymajcie się wszyscy cieplutko. Bang!